Witam Państwa serdecznie na moim kanale, z tej strony Krzysztof Wojczal i zapraszam na materiał o relacjach polsko-indyjskich w kontekście dzisiejszych odwiedzin premiera Narendry Modiego w Polsce. Powiemy sobie o zbieżnościach czy rozbieżnościach, jeśli chodzi o politykę zagraniczną, a także o powiązania czy też słabość tych powiązań gospodarczych pomiędzy krajami, a także skomentujemy sobie zapowiedzi i co miałoby oznaczać strategiczne partnerstwo, do rangi której to zostały podniesione relacje między Polską a Indiami. Zanim do tego przejdziemy, bardzo serdecznie dziękuję wszystkim Państwu, tym, którzy wspierają ten kanał, czy to poprzez działalność w mediach społecznościowych, komentowanie, lajkowanie, udostępnianie materiałów, jak również tym, którzy decydują się na wsparcie finansowe, czy to poprzez Patronite, gdzie link znajdziecie Państwo w opisie do nagrania, czy to poprzez przycisk wesprzyj na YouTubie. Dzięki temu kanał może się rozwijać. Jednocześnie jeszcze z kwestii ogłoszeń parafialnych, materiał specjalny z generałem Kukułą nieco się oddali, natomiast z pewnością będzie już jeden termin umówiliśmy, został przesunięty, natomiast Q and A zapowiada się dość ciekawie. Pytania zostały zebrane, wyselekcjonowane, także listę już mamy. Myślę, że będzie ciekawa rozmowa, ale to wkrótce, mam nadzieję wkrótce, także jak tylko pojawi się nagrany materiał, to dam Państwu znać. Oczywiście też przepraszam za moją absencję w ostatnich dwóch tygodniach, jeśli chodzi o kanał. No, mimo sezonu ogórkowego wiele się działo. Z jednej strony zaproszenie do Warszawy, dzięki czemu mogłem obserwować z bliska paradę, a także no, wziąć udział w rozmowach z naszymi wojskowymi. A z drugiej strony, z drugiej strony, no tutaj też kwestie prywatne, zdrowia też mojej córki, także bardzo serdecznie przepraszam. Każdy, kto miał styczność ze służbą zdrowia polską, ja też już miałem nieraz, to każdy może sobie opowiedzieć milion różnych historii z tym związanych. Ja również taką jedną więcej historię mam do opowiedzenia, natomiast nie jest to ani moment, ani miejsce do tego, więc nie będę Państwa zanudzał perypetiami w tym zakresie. I przechodząc już do materiału, do materiału merytorycznego.
Wizyta premiera Modiego w Polsce dość odbiła się głośnym echem. Obaj premierzy zapowiedzieli podniesienie rangi partnerstwa do tej, do tego pułapu strategicznego. No i co to miałoby oznaczać? Tego się do końca nie dowiedzieliśmy, w moim przynajmniej odczuciu, ze wspólnej konferencji pomiędzy premierami. Z tego względu, że zapowiedzi współpracy na płaszczyźnie obronnej, czy A I, czy transformacji energetycznej, czy też gospodarczej, to wszystko brzmi oczywiście bardzo dobrze, ale również bardzo ogólnie i a diabeł tkwi jak zwykle w szczegółach. I fakty są natomiast takie, że pomimo znacznego zwiększe-, znacznego zwiększenia wymiany handlowej pomiędzy krajami w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, bo za ten rok mamy ostatnie takie aktualne dane, to dalej ta wymiana handlowa między Polską a Indiami jest bardzo, bardzo mała. Zaraz sobie powiemy o powodach tego, natomiast jeśli chodzi o konkretne liczby, wymiana handlowa osiągnęła pułap pięciu miliardów sześciuset milionów dolarów, przy czym Polska w tej wymianie jest na minusie, jest stratna, ponieważ eksportowaliśmy za jedynie, za jedyne jeden przecinek sześć miliarda dolarów, natomiast importowaliśmy za cztery miliardy dolarów, a więc jesteśmy dwa przecinek sześć miliarda dolarów um, stratni na tej wymianie handlowej. I być może te liczby Państwu niewiele mówią, więc warto tutaj też przytoczyć, że jeśli chodzi o kierunek eksportowy, to Indie są dopiero na trzydziestym miejscu z udziałem pół procenta w całym polskim eksporcie. Natomiast jeśli chodzi o import, importu, Indie są państwem, z którego importujemy pod względem importu, zajmują dwudzieste trzecie miejsce u nas i mają jednoprocentowy udział w naszym całym imporcie, a więc jak widzicie Państwo, jak na um, kraj o um, największej populacji, być może zaraz o trzeciej gospodarce świata, no, mamy z Indiami bardzo niewiele wspólnego na płaszczyźnie gospodarczej. No i widać, że Hindusi mają zamiar to zmienić i czy to jest dla nas dobrze, czy jednak jest to dla nas zagrożeniem, ponieważ, drodzy Państwo, no musimy tutaj zastosować trochę analogię, analogię dotyczącą państwa środka, Chińskiej Republiki Ludowej, która w zasadzie ścieżkę rozwoju Indie powtarzają w pewnym zakresie, oczywiście nie tym politycznym, gdzie Indie przecież są demokracją, w, w Chinach wygląda to troszeczkę inaczej. Natomiast w kontekście rozwoju gospodarczego, no te modele um, po raz kolejny zresztą się powtarzają, bo przecież Chińczycy też nie, nie są unikalni, oni również powtarzali model wcześniej stosowany przez Japonię, czy drogę testowali przebytą przez wcześniej Japonię, czy też Koreę Południową. Także to wszystko jest dobrze w zasadzie nam znane z dwudziestego czy dwudziestego nawet pierwszego wieku i już można nabrać pewnego rodzaju, na bazie doświadczeń, pewnego rodzaju przeświadczenia, czy wysnuć prognozy, że Indie będą podążały pod, w podobnym kierunku co Chiny, zwłaszcza że Hindusi zamierzają skorzystać na powolnym odcinaniu się Zachodu od Chin, o rezygnowaniu z inwestycji w Chinach, a więc Indie chcą zająć chińskie miejsce w łańcuchu dostaw i stać się państwem, stać się fabryką produkcyjną dla świata, a więc Chiny, Indie, przepraszam, chcą, chcą ściągnąć do siebie inwestycje z Zachodu. Więc mamy tutaj ten powtórzenie modelu chińskiego, a co to oznacza dla Polski, jeśli chodzi o wzajemne relacje gospodarcze? Oznacza to mniej więcej tyle, że tak jak z Chinami w ostatnim trzydziestoleciu bardzo gwałtownie rosła wymiana handlowa na naszą niekorzyść, mamy obecnie z Chinami największy deficyt handlowy i, ta, i po prostu nasze, nasz rynek, nasi przedsiębiorcy, nasze firmy nie są w stanie się przebić na rynku chińskim, nie jest dla nich atrakcyjny, bo my przede wszystkim zarabiamy na rynkach zachodnich bogatych, na których to też rynkach zarabiają Chińczycy swoją drogą, więc my konkurujemy tak naprawdę z gospodarką chińską o rynek europejski. Natomiast Chińczycy dzięki taniej produkcji również podbili rynek polski, czego nie udało się zrobić w drugą stronę, ponieważ w drugą stronę, żeby podbić rynek chiński, trzeba by było albo konkurować ceną, a my produkujemy drożej niż Chińczycy, albo konkurować technologiami, a tych nie posiadamy, więc najwięcej na rynku chińskim zarabiają zachodnie koncerny, a nie polskie. I stąd tak niekorzystna, niekorzystny, tak, niekorzystny bilans wymiany handlowej z Chinami i w, dokładnie w tym samym kierunku podążają Indie i tak samo może to się rozwinąć w przypadku relacji gospodarczych polsko-indyjskich. Zwłaszcza, że drodzy Państwo, Indie są w zasadzie na wielu płaszczyznach naszym konkurentem, a nie ewentualnym partnerem. I zaraz to Państwu udowodnię. Wystar- o jednej rzeczy już wspominałem. Wspominałem o tym, że Chiny, że Indie chcą zastąpić, chcą przejąć część inwestycji zachodnich w Chinach, chcą przejąć i jakby tutaj stać się tym alternatywną, alternatywną dla chińskiej fabryką świata. No a co jest w interesie polskiej racji stanu? No nic innego, jak my właśnie również staramy się o to, żeby część zachodnich fabryk trafiła do Polski, przy czym my chcemy wykorzystać nasz atut nie polegający na bardzo taniej sile roboczej, jak to jest w Indiach i jak to było do niedawna w Chinach, w sumie jeszcze jest, ale my tutaj mamy ten atut funkcjonowania w ramach rynku europejskiego, czyli jeśli ktoś produkuje, posiada fabrykę w Polsce, ale jest spoza Unii Europejskiej, to może obsługiwać rynek Unii Europejskiej bez ceł. Czyli możemy być bramą pewnego rodzaju dla producentów zewnętrznych, bramą do najbogatszego, oprócz amerykańskiego, rynku zbytu. I co chcą zrobić Hindusi? Hindusi również chcą korzystać i chcą z nami konkurować między innymi o europejski rynek zbytu i również z Chińczykami. Także Indie to jest z pewnością nasz przyszły konkurent na unijnym rynku. Nie wiem, czy tak duży i groźny, jakim są Chińczycy, natomiast widać wyraźnie, w jakim to kierunku może i prawdopodobnie będzie podążać. Premier Modi mówił na wspólnej konferencji, że zaprasza do Indii polskich naukowców, polskie firmy. No i oczywiście jest to bardzo miłe, że dostaliśmy takie zaproszenie. Tylko pytanie jest, czy my chcemy, żeby nasi naukowcy wyjeżdżali do Indii zamiast zostawać w Polsce, zamiast w Polsce te firmy, żeby się rozwijały technologiczne, żeby one trafiały do Indii. No niespecjalnie chyba nam na tym zależy. Oczywiście premier Tusk powiedział, że bardzo szybko panowie się dogadali w kwestiach handlu, zwłaszcza produktami spożywczymi i rolnymi. No i to też pokazuje trochę pozycję Polski na arenie międzynarodowej. To znaczy kolejny kraj, bo to nie jest pierwszy taki przypadek, w kontekście handlu z Polską i współpracy strategicznej z Polską wspomina o rolnictwie i produktach spożywczych, co pokazuje, że my za bardzo nie mamy czego oferować na zewnątrz. A więc w zasadzie jesteśmy bardziej biorcą, jeszcze niestety, biorcą surowców energetycznych, których nie mamy, a których też potrzebują Hindusi. Więc tutaj przechodzę do płaszczyzn, w których my będziemy konkurować, to znaczy czego Polska potrzebuje i czego Indie potrzebują i czego oba państwa nie mają. A więc nie posiadamy gazu ani ropy, Hindusi również, znaczy oni posiadają, posiadają oczywiście zasoby, ale one są dalece, dalece niewystarczające, więc większość importują.
Oba państwa potrzebują technologii, które będą zakotwiczone w ich państwach, a nie tylko, żeby te państwa były montowniami. I oba państwa tych technologii w wielu zakresach nie posiadają. Oczywiście Hindusi są tutaj w technologiach kosmicznych w tej chwili teoretycznie lepiej rozwinięci, bo wysyłają te sondy w kosmos. Natomiast, drodzy Państwo, o tym piszę w swojej książce. Polska w mojej ocenie za dziesięć lat prawdopodobnie może stać się kosmiczną potęgą, ale to jest naprawdę temat na... I zrobimy to sami, własnymi środkami, własny, własnym know-how, własnymi zasobami ludzkimi. Naprawdę Poland cannot in the space nabierze zupełnie nowego znaczenia i nie potrzebujemy do tego współpracy z Indiami. Wręcz przeciwnie, wydaje mi się, że tutaj może być bardzo duże pole konkurencji, aczkolwiek być może trafią się również płaszczyzny współpracy, tego nie przekreślam. Natomiast, tak jak mówię, tutaj jeden, jeden i drugi kraj co do zasady, jeśli chodzi o technologię, no niestety odstajemy. Nie jesteśmy, nie jesteśmy państwami należącymi do tych najbardziej innowacyjnych na świecie, więc my musimy te technologie kupować. Następnie oba państwa, zarówno Polska, jak i Indie, właśnie to już też wspominałem, konkurują ze, w zasadzie również ze sobą o inwestycje zagraniczne z Zachodu. Konkurujemy ze sobą, to o tym również mówiłem, o rynek europejski zbytu. Konkurujemy ze sobą, jeśli chodzi o możliwość zastąpienia Chin jako fabryka dla świata. My oczywiście w mniejszej skali, mimo wszystko wciąż o to samo konkurujemy. W zakresie bezpieczeństwa, jak to wygląda, czyli tej geopolityki. Wygląda to w ten sposób, że naszym przeciwnikiem jest Rosja, w naszym interesie jest neutralizacja geopolityczna, gospodarcza, polityczna, jakakolwiek inna Rosji. W interesie Indii nie. W interesie Indii jest współpraca z Rosją przeciwko Chinom. Natomiast w Indie nie mają punktów rozbieżnych z Rosją. O ile Chińczycy posiadają sprzeczne interesy i kilka płaszczyzn sprzecznych interesów właśnie z Moskwą i w mojej ocenie oni są po prostu do odwrócenia przeciwko Rosji, o tyle Hindusi nie są do odwrócenia przeciwko Rosji, oni będą z Rosjanami współpracować przeciwko Chińczykom. Tak więc z punktu widzenia geopolityki w zasadzie bardziej nastawiałbym się na to, że żeby budować jakieś relacje z Chińczykami mimo wszystko i nastawiać się na to, że jeśli Amerykanie, Amerykanom uda się ich odwrócić, no to wówczas będziemy mieli sojusznika do neutralizacji potęgi Rosji. Natomiast Indie w tym zakresie są dla nas kompletnie bezużyteczne, to znaczy ani w tej chwili, ani w przyszłości nie ma takich, nie ma takich punktów, w których moglibyśmy upatrywać swoich szans, jeśli chodzi o neutralizację naszych przeciwników, wrogów, konkurentów i jeśli chodzi o jakieś wspólne geopolityczne przedsięwzięcia. Jeśli chodzi o... Jest jedna płaszczyzna, gdzie moglibyśmy się z Hindusami rzeczywiście porozumieć, to znaczy w Indiach wciąż jeszcze ta demografia dobrze wygląda. Faktycznie Hindusi są dobrzy, jeśli chodzi o rynek informatyczny, chodzi, jeśli chodzi o rynek A I. I to my powinniśmy zaprosić Hindusów i hinduskie firmy do Polski i powinniśmy czerpać i pozyskiwać, brzydko mówiąc, hinduską siłę roboczą po to, żeby budować prosperity w Polsce, a nie odwrotnie. To nie my powinniśmy tam wyjeżdżać, tylko powinniśmy właśnie przyciągać i mamy czym, ponieważ u nas płace są wyższe niż w Indiach, warunki są lepsze, jeśli, jeśli dostajemy dotacje unijne, mamy środki na rozwój, na badania, to może być to atrakcyjne dla Hindusów. Także bardziej bym się nastawiał tutaj w tą drugą stronę, znaczy to my mamy być tym magnesem czy odkurzaczem, jeśli chodzi o, brzydko mówiąc, jeśli chodzi o Hindusów, a nie odwrotnie. Także to jest jedyna płaszczyzna, na której my możemy poszukać jakichś zysków dla siebie, w mojej ocenie. Oczywiście panowie mówili o, o współpracy w obronności, no być może są produkty i rzeczywiście są produkty, które po, polski przemysł mógłby oferować Hindusom i to rzeczywiście na tym można zrobić pieniądze i wydaje mi się, że byłaby to gra warta świeczki z tego względu, że jeśli chodzi o kwestie takie ideologiczne, światopoglądowe, cywilizacyjne, Indie są państwem, z którym rzeczywiście możemy współpracować na płaszczyźnie wojskowej, nie bojąc się, że to się obróci przeciwko nam, a więc możemy sprzedawać im uzbrojenie. Chińczykom już bym się na przykład bał, natomiast należy oczywiście bardzo pilnować swoich technologii, no ale to jakby jest standardowe i zawsze trzeba tego robić, żebyśmy sprzedawali Amerykanom, czy, czy Brytyjczykom, czy Niemcom, czy komukolwiek innemu. Także tutaj widzę kwestie związane z ewentualną sprzedażą naszych produktów zbrojeniowych do Indii. Rzeczywiście na tym być może da się zarobić, zwłaszcza że Hindusi się zbroją, posiadają znaczne środki w budżecie i tych środków nie szczędzą. Przy czym no niestety Indie, niestety dla nas Indie prowadziły od dekad bardzo mądrą politykę, jeśli chodzi o ściąganie technologii wojskowych i zawsze starali się Hindusi robić tak, żeby Przy dużych kontraktach technologia wojskowa trafiała na ich teren, na przykład oni mają fabryki rosyjskich czołgów u siebie, także oni sami produkują te czołgi i w zasadzie robią w ten sposób z każdym większym kontraktem, czyli chcą pozyskiwać zdolność produkcji danego uzbrojenia u siebie. I ja nie wiem, czy z perspektywy tak małego jednak państwa, jak, jakim jest Polska, zgoda na uruchomienie produkcji naszego uzbrojenia w Indiach byłaby dla nas korzystna. Myślę, że nie. Myślę, że w grę mogą wchodzić tylko i wyłącznie sprzedaż spółki, czyli my tu produkujemy w Polsce, być może uruchamiamy większe zasoby produkcyjne, bo mamy dużego klienta, jeśli on złoży duże zamówienie i wtedy, wtedy wysyłam. Także zobaczymy, co się z tego urodzi. Być może Hindusi rzeczywiście są zainteresowani naszym uzbrojeniem, przy czym <laughs> należy pamiętać, że my w tej chwili um, no, mamy zapchane linie produkcyjne po korek. Znaczy mamy zbyt małe moce przerobowe, produkcyjne do tego, żeby obsłużyć własne siły zbrojne, jeszcze przy okazji ukraińskie, bo tutaj też um, mamy pewnego rodzaju kontrakty w niektórych płaszczyznach, na przykład w artylerii, a jeszcze sprzedajemy na przykład gromy w, na rynku europejskim, także no, wydaje mi się, że mamy takie, jesteśmy w momencie, kiedy mamy wąskie gardła, to znaczy ten system, dopiero zaczynamy rozbudowywać produkcję. No, oczywiście nowy klient to z pewnością jest, z pewnością cieszy, natomiast tutaj będzie to pewnie rozłożone w jakimś czasie, gdyby się udało dopiąć jakiś duży kontrakt zbrojeniowy i będzie trzeba po prostu poczekać, aż rozwiniemy swoje zdolności produkcyjne w tym zakresie. Także to, na, na tej rzeczywiście płaszczyźnie można by było zawiązać współpracę. Jeszcze mówili panowie o transformacji energetycznej. Ja w zasadzie, szczerze powiedziawszy, nie wiem do, do końca, w jakim zakresie my moglibyśmy im pomóc, a oni nam na tej płaszczyźnie, z tego względu, że oni są biorcą technologii, my jesteśmy biorcą technologii, zwłaszcza w tych kwestiach O Z E, ale i w atomie. W zasadzie my możemy, <laughs> nawet nie jesteśmy chyba w stanie sprzedać technologii wydobywania i przetwarzania węgla, bo nie rozwijaliśmy tego sami, tylko po prostu jedziemy na tym, co, co było jeszcze zbudowane za P R L u. Powiem szczerze, że się nie znam, być może tutaj zaproszę w tym zakresie kogoś, specjalista, który by mi to mógł wyjaśnić, w jakim, w jaki sposób my możemy z Hindusami tutaj zrobić dobry biznes na, na współpracy przy transformacji energetycznej, bo ja tego nie wiem. I była kwestia oczywiście poruszona wiz, no i te wizy są oczywiście ważne w kontekście tego, że jakbyśmy chcieli pozyskiwać Hindusów na nasz rynek. Przy czym to też jest problem złożony, ponieważ jeśli chodzi akurat o A I i rynek informatyczny, mamy dużo doskonałych specjalistów. I Czy potrzebujemy jeszcze dodatkowych z Indii? To jest pytanie, dlatego chyba, dlatego chyba premier Modi zapraszał naszych informatyków do siebie, bo wiedział, że mamy ich dużo i a im się przyda. W drugą stronę oczywiście współpraca czasami, wiecie Państwo, to jest tak, że tutaj mówimy o dużych słowach, o dużej polityce, o, o, o rozmowach między premierami, o relacjach międzypaństwowych, a sytuacja też wygląda tak, że bardzo du- dobry obraz daje często po prostu prywatny, sektor prywatny i rynek. I jeśli rynek się nie rozwija, jeśli się współpraca na sektorze prywatnym nie rozwija między państwami, to znaczy, że możliwości tej współpracy czy atrakcyjność tej współpracy jest marna. Tak jak na przykład między Polską a Chinami ta współpraca nie wychodzi, to znaczy Chińczycy nas doją, a my tutaj niestety nie potrafimy zakotwiczyć sobie, bo my zarabiamy gdzie indziej. Dla nas najwyższe stopy zwrotu są na najbliższym dla nas rynku, na rynku niemieckim i my tam sprzedajemy. I nasi przedsiębiorcy wolą tam eksportować i tam zarabiać, zwłaszcza w euro, niż tłuc się z towarami cztery tysiące kilometrów czy pięć tysięcy kilometrów na drugi koniec świata, żeby sprzedawać w juanach znacznie, o znacznie mniejszej wartości. Także podobnie jest z, z Indiami. I także tutaj, drodzy Państwo, no ja szczerze powiedziawszy nie widzę tych strategicznego, strategicznego partnerstwa między Polską a Indiami. Znaczy fajnie, że coś robimy, fajnie, że od tych czterdziestu chyba lat po raz pierwszy premier Indii odwiedził Polskę, tak, podnosimy jakiś swój status w tym zakresie, taki geopolityczny, odświeżamy relacje polityczne, być mo- trzeba przecież otwierać jak najwięcej drzwi, mieć jak najwięcej opcji dostępnych na przyszłość i nie przekreślać sobie, zwłaszcza z tak dużymi państwami jak Indie, nie przekreślać sobie ewentualnej współpracy na przyszłość. Natomiast co do konkretów i co do, nazwijmy to może nadziei czy prognoz, byłbym bardzo, bardzo ostrożny. Nie spodziewam się tutaj wielkich fajerwerków, a jeśli tak, to bardziej na naszą niekorzyść, z tego względu, że obawiam się, że jeśli współpraca, wymiana handlowa między państwami znacznie wzrośnie, to będzie to wyglądało tak jak przy handlu z Chinami, czyli Hindusi będą tutaj sprzedawać bardzo dużo, a my tam tego rynku nie będziemy w stanie okiełznać z tego względu, że też produkujemy drożej niż Hindusi, nie mamy tej przewagi technologicznej, jaką ma Zachód, więc nie możemy konkurować ani ceną, ani jakością. No i znowu, to w zasadzie Indie są naszym konkurentem, a nie partnerem. Być może nie na wszystkich płaszczyznach, właśnie są niektóre takie, w których może dałoby się coś tutaj osiągnąć i być może co trzeba było oczywiście dobrze policzyć w ministerstwach, być może duże kontrakty zbrojeniowe, sprzeda- sprzedażowe z, naszej, z naszego punktu widzenia byłyby dobre do pozyskania nawet kosztem zwiększenia importu z Indii, czy nawet jakimś kosztem odniesienia, powiedzmy, przez Indie większych korzyści niż, niż my. Natomiast kwotowo, czy, czy biorąc pod uwagę sam, sam bilans handlowy, czy, czy wartość, powiedzmy, danych transakcji, natomiast z perspektywy bezpieczeństwa dla nas uruchomienie przemysłu zbrojeniowego dzięki kontraktom z Indii, no z pewnością to byłby, zwłaszcza w naszej, w kontekście naszej sytuacji geopolitycznej, to byłby bardzo korzystny proces, więc to być może jest szansa, zobaczymy, jak to się rozwinie. Natomiast nie widzę tego, żeby Polska miała się dzięki Indiom rozwijać szybciej, być większą potęgą i, i mieć jakieś dodatkowe świetne możliwości, czy to polityczne, czy to gospodarcze. Raczej upatruję tutaj pewnego rodzaju korzyści w wybranych sektorach jak zbrojeniowy. Także tyle ode mnie. Mam nadzieję, że się nagranie podobało. Tym razem dość krótkie, ale myślę, że treściwe. Zapraszam oczywiście na kolejne. Miejmy nadzieję, że niebawem, niebawem nagramy ten materiał z Q and A z naszym szefem sztabu generalnego, generałem Kukułą. No a jeszcze oprócz tego też zobaczymy, może wyjdzie inny, ważny, myślę, dla polskiego bezpieczeństwa i obronności wywiad, ale tego jeszcze w szczegółach nie będę zdradzał. Tyle ode mnie. Jeszcze raz, jeśli doceniacie ten kanał i wartość merytoryczną, jaka tutaj jest wnoszona do e, przestrzeni publicznej, zapraszam do wspierania, lajkowania, komentowania, a także subskrybowania oraz wspierania finansowego poprzez Patronite lub poprzez przycisk Wesprzyj na YouTubie. Tyle ode mnie. Pozdrawiam Państwa serdecznie. Krzysztof Wojczal i do usłyszenia.